Czekajcie, pokój posprzątam, bo tak syf tu jest nawalone, co? Ja na te odcinki z Simsów to się przygotowywuję.
What the hell?
Witam serdecznie drogą widownię. Założę sobie moje słuchawony. Co tam ludzie, ludzie? Jak tam moje simy? Jak tam Wojanowice? W dzisiejszym odcinku, widzowie, troszkę inny odcinek. Dzisiaj, ponieważ Palion Paweł pozna kobietę swojego życia. Nie tak jak ostatnio, że tam tylko rozmowa czy coś. Dzisiaj po prostu ona się tu wprowadza. Będzie perfekcyjnie, mówię wam. Ten odcinek może być naprawdę mocny, więc... Yy, oglądaj sobie do końca, nie? Ale najpierw przegląd, co się działo tu ostatnio, tak? U naszych ukochanych ekipowiczów. Widzę, że stare małżeństwo Katy i Wojan siedzą sobie na sofie. Pff, bardzo pięknie, bardzo pięknie. Palion Paweł natomiast dalej ćwiczy śpiewanie na środku ulicy. Co ty robisz? Katarzyna i Wojtek bardzo się teraz przyjaźnią. No super, mega. Wy jesteście razem, to, to chyba się normalnie przyjaźnicie, nie? Palion Paweł, powiedz mi tak, czego ci potrzeba, co ci potrzeba do życia, chłopaku? Widzę, że energii mało. Na wstępie może niech on wróci do domu i się zdrzemnie, nie? O, niech idzie spać. Skupiamy się dzisiaj tylko i wyłącznie na nim. My nic innego nas nie interesuje, reszta żyje sobie swoim życiem. O, wrócili ze szkoły, siema! Jak tam panowie pierwszy dzień w budzie? W sumie już trzynastego września, ale to nieważne, to tam mały szczegół, okej? Idźcie ze coś zjeść, ty, gruby, ty chyba chciałeś iść spać, nie? Tu jak ma mało energii! Dobra, ale już! I tak miał w sumie takie... Patrzcie, jak on łazi, co jest, wariacie, no nie chodź tak! Okej, on jest teraz szczęśliwy, widzicie? Paweł jest szczęśliwy, zjadł całkiem smaczne jedzenie, co była całkiem smaczna potrawa. No Wojtek jak upichcił, no to wiadomo, że jest dobre, nie? Odniósł od razu naczynia elegancko, to no nawet umyje, no co za perfekcyjny pan domu! Dobra, dawaj tutaj. Eee, ty masz kontakt z Bekką taki średni, dobra. Franciszka, Franciszka to była spoko. Nie, ona jest w związku małżeńskim! Nie, to nie, to my nie chcemy tak. Chodźmy, chodźmy, no chodźmy za tu pochodzić, nie? Chodźmy. Chwila, no bo już jest osiemnasta godzina, to też bez sensu, no. Same kidosy na ulicach, tu nie ma żadnych sensownych ludzi. Zanim będziemy robić jakieś podrywy, trzeba skorzystać z toalety. Dobrze, panie Pawle, proszę to zrobić. Proszę się nie śpieszyć, okej, nie będziemy na to patrzeć tym razem. Panią skończyłeś? Dobra, skończyłeś. Git, wariacie. Ty, jemu zaś się chce spać, to jest niemożliwe, ty. Okej, dobra, widzę kogoś. Okej, baby, no i z tobą będziemy rozmawiać. Nie zatrzymuj się na środku ulicy, auto cię przejdzie, złaź do z tych pasów. Dawaj, palion, dawaj, dobra, rozpoczynamy rozmowę na środku ulicy. To jest najromantyczniejsze, co widzowie dzisiaj widzieliście w tych czasach, nie? Czemu to jest same obraź? Pochwal może wygląd. Lili ma na imię, no i pochwal, no i pochwal wygląd. Ona jest nieprzystępna, ona nie chce, ona nas nie lubi chyba. No nie, ona, ona, no nie, no ona nie chce, ona nie chce z nim rozmawiać. Palion, nie poddawaj się, chłopaku. To jest dopiero pierwsza kobieta, z którą dzisiaj rozmawiałeś. Nie poddawaj się, stary, znajdziemy ci dobrą. O, tutaj! Przyjazne powitanie, dawaj! Ona jest flirciarska, dobra, robimy to, robimy to. Dobra, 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 widzowie, tego nie możemy spaprać, to jest nasza jedyna okazja. Z wyglądu taka trochę Maja, tylko inny kolor włosów. Znaczy, dobra, no nie wiem, czy Maja, jak ma na imię? Rozmawiaj o miejskich łowiskach, dobra, lecimy, lecimy z tematem. Tam kto biegnie, patrzcie to! Szybko, daj mi tam kamerę, kto to, kto to, kto to? Czemu niezręczny rozmawia? No czemu niezręcznie jest? No spadaj stąd, nie chcę z tobą rozmawiać.
To jest Czesław? Ja myślałem, że to jest kobieta, a to jest Czesław. Dobra, Czesław, możesz spadać stąd, bo mi psujesz tu podryw. Dobra, no jasne, wszyscy sobie porozmawiajcie z Palionem. Jest Palion trochę zmęczony, jak widać tymi rozmowami, ale spokojnie, to jest dopiero początek. Nie! Czemu idziesz? No dlaczego? Co ty zrobiłeś? Głupcze głupi, czemu ty, czemu ty nie rozmawiasz z nią dalej? Ja nie wytrzymam, oni sami, oni sami mi trolują tutaj wszystko. Ja nie jestem w stanie tu nic zrobić, no. Dobra, co robią te patałachy? Dobra, ten wiadomo, gra na kompie ptyś, no wiadomo, no to jest klasyczny scenariusz. Wojtek śpi. <laughs> Wolne jest łóżko, a Wojan i tak śpi na komodzie, nie? No ja nie wiem dlaczego. Trzy łóżka na dole są wolne, dlaczego ty śpisz akurat tutaj? Katarzyna, jak tam? Kasia się sobie śpi? Aha. Ja nie wiem, wy macie trzy łóżka, trzy łóżka leżą wolne, a wy śpicie w salonie. Po co? Dobra, Palion idzie spać, jaki to jest nudziarz. Dobra, czy da się to jakoś dzień kolejny odpalić, bo mi się nie chce patrzeć, jak oni śpią. Dobra, Palion, masz full energii, idzie coś zjeść. Palion za godzinę robi pracę. Dobra, płatny urlop mi dawaj. Co ty robisz? Co, co ty wyczyniasz? Pilnie musisz skorzystać z toalety. No dobra, no Jezus, to idź, no chłopie. Najpierw, zanim Palion coś zrobisz, to idź sobie coś zjedz. Jedz sobie pięknie posiłek, dobra, piękny tutaj bekon, idealny, no, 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 no. No i pięknie, zjadłeś sobie elegancko, super, tak? O, Palion się ubierze w taki kozacki strój. Patrzcie, jak on wygląda. Idziemy, idziemy na miasto, idziemy na miasto, teraz już tutaj na pewno. Dobra, gdzie są jakieś kobiety? Gdzie jest ktoś, kogo Palion może poznać? Ej, dobra, pukamy do drzwi do sąsiadów, nie? Ej, może nas wpuszczą, zobaczymy. Patrzcie to! Przyjazne powitanie, dobra, to jest twoja żona, Palion, koniec tego. Nie, no to się musi udać, nie? No to, to się już musi udać dosłownie, nie? Summer Holiday, młoda dorosła. Panowie i panie, nie pozwólcie mi tego zepsuć. Młoda dorosła, dobra, na razie nic o niej nie wiemy jeszcze. Patrzcie, można od razu zaprosić na randkę. Nie, to będzie za szybko, to trzeba wyczuć, to trzeba wyczuć. Rozmawiaj o zainteresowaniach, musimy się wstrzelić w idealną dyskusję. Nie, co ty robisz? Ona pompki robi! Co ty odwalasz? To jest jakaś silna kobieta, dobrze jest. Tocz z nią rozmowę, Palion. W jej domu, co ty robisz? Stań koło niej, ty głupcze, co ty odwalasz? Czemu ty siedzisz na sofie teraz, no? Ej, dobra, idzie naprawdę dobrze, ej, naprawdę idzie dobrze, ej, idzie chyba rewelacyjnie, idzie chyba lepiej niż myślałem. Plotkuj o rodzinnych dramatach, okej. Poplotkujmy trochę, ja się muszę dowiedzieć o niej więcej, czy ona nie ma męża. Ale nie wydaje się, wydaje się idealna wręcz. Zmywarka naczyń w miejscu o nazwie jedzenie na życzenie. Okej, dobra, może być. Dobra, dajmy tutaj flirt. Pochwal wygląd, dobra, robimy ryzyko, robimy ryzyko, ale poszło to w dobrą stronę, zróbmy ryzyko dzisiaj. To już jest normalnie randka, to można powiedzieć, że to jest randka. Ej, poszły plusy, poszły plusy, poszły plusy, jest git. Idzie dobrze, idzie dobrze, poszły plusy, nie ma minusów, czyli wychodzi na to, że nam wyszło. Ej, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Gadka na podryw, gadka na podryw, dawaj, Palion, robisz to! To jest pierwsza randka, na kanapie, w salonie, u kogoś w domu. Spoko, jest, jest git. Ej, idzie, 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 idzie tutaj, patrzcie! Ucałuj dłonie, patrzcie, co my tu mamy za opcję. Dobra, lecimy, lecimy, dawaj, Paweł Palion, dawaj, robisz to, robisz to, robisz to. Ale akcja, ale akcja, dobra, uwaga.
O, dobra, lecimy z tematem, nie? Dobra, zapraszamy na randkę. Zapraszamy na randkę, to jest ten moment. Uda się. Proszę, powiedz, że się uda. Udało się. Udało się, jest! Ty, no normalnie, my tu możemy gdzieś na randkę pójść, czekajcie. Muszę wybrać dobre, dobre miejsce, dobre miejsce muszę wybrać. Wydaje mi się, że ten pub będzie chyba okej na początek. Spoko kawiarnia, co? Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy tam. Spróbujmy normalnie do baru, wiecie, na początek. Nie na jakieś kolacje czy coś, jakieś randki, spacery. Wręcz róże, dobra, lecimy. Zaczynamy na spokojnie, tak? Od wręczenia róży, proszę bardzo, elegancko, cudownie. Zaczyna się sympatycznie. Jak higiena, co ty śmierdzisz? Nie, no bez przesady, teraz nie możemy takich rzeczy tutaj mieć. Pochwal wygląd, normalnie, lecimy na spokojnie na razie. Dawajcie, idźcie sobie tam siąść, dobra, elegancko. Zamu zamów coś do picia koleżance. Ej, ona idzie do środka, idź za nią. No nie pozwól, żeby ona gadała z kimś innym, co ty odwalasz, no? Wstawaj! Bardzo niezręczne spotkanie, no nie. Dobra, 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 nie możemy tego zwalić, proszę. Dobra, trzeba coś poddymić, trzeba coś poddymić, bo nudy. Spytaj o romantyczne zainteresowania. Dobra, to jest chyba spoko. Ej, usiądziemy tutaj razem? Spadaj stąd, głupia babo, bo będę zazdrosny. Trzymaj za ręce. Róbże coś. Patrz, trzymają się za ręce, normalnie. To ona cię całuje po dłoni, co ty robisz? Żartuj o politykach, pożartujcie sobie trochę o tych politykach, no. Tylko ty zaczniesz zaśmierdzić, palion. Nowy poziom w charyzmie. No co ty robisz, babo? Z nim jesteś na randce, a nie... Obejmij, dobra, obejmij, obejmij. Spróbujmy, spróbujmy. Uda się? Czemu oni normalnie przy nas gadają se? Żart wyszedł, ewidentnie. Śmieszny żart. Dobra, pochwalmy wygląd. Co ty robisz, głupcze? Wstawaj! Popraw humor, dziewczynie, popraw humor. To jest ważne. O, pokaż jakiegoś, pokaż grę mobilną. Tak, to jest to, palion, co powinieneś robić. Pokaż grę mobilną. Ona ci wyszła. Ej, naprawdę jest dobrze. Ej, naprawdę jest dobrze. No nie rozmawiaj z nią, żeż... Nie rozmawiaj z tym, z tą babą. Dla ciebie powinna tylko ona się liczyć. Powiedz teraz tak, kocham cię. Ej, mamy tu opcję pierwszego pocałunku nawet. Chyba jesteśmy w stanie to zrobić, widzowie. To będzie jackpot. Więcej opcji, dobra. Romantyczne. Ej, nie ma, było przed chwilą. Dobra, bez sensu. Myślałem, że to... Myślałem, że jest. Ona zaś nam różę dała, no ja nie wiem, ty. Ty to powinieneś robić. Ty głupcze. Dobra, mamy opcję pierwszy pocałunek, robimy to. Uda się, czy się nie uda? Na koniec, bo mamy już mało czasu, nie uda się. Jest! Jackpot, udało się! Tak, pożegnaj się z nią, tak, tak, pożegnaj. Pięknie wyszło, jest cudownie, jest, jest po prostu pogładź po policzku. Co to są za opcje w ogóle? Udało się, widzowie, udało się. O nie, palion, wali od ciebie! Wali od ciebie! Pożegnaj się, pożegnaj się, chłopaku. Dobra, trzeba wrócić do domu. Jak się wraca do domu, bo on się musi umyć. Trzeba wrócić do domu, nie? Nie wiem jak. Dobra, widzowie, ja muszę odcinek skończyć tutaj, bo nie wiem, jak się wraca do domu. No, no, no nie mam po prostu pojęcia. Napiszcie mi w komentarzu, jak wiecie. Udało się dzisiaj. To był naprawdę dobry dzień.